ósmego i dziewiątego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Niemcy rozstrzelali osiemdziesięciu trzech mieszkańców Świecia. Ich ciała spoczęły w masowym grobie przy ulicy Polnej. Po wojnie ekshumowano Polaków, a Żydów pozostawiono w bezimiennym dole, w którym spoczywają do dziś, o czym świadczy jedynie wspólny pamiątkowy obelisk. O ich pamięć postanowili upomnieć się członkowie Klubu Miłośników Historii KaMuH, którzy za cel postawili sobie dokładne wyznaczenie granic mogiły i przywrócenie nazwisk zamordowanym.
Od zeszłego roku, od obchodów, które miały miejsce podczas rocznicy, październikowej rocznicy tych masowych rozstrzeliwań w roku trzydziestym dziewiątym, tak jak obiecywałem, nawiązaliśmy kontakt z gminą żydowską w Warszawie, również Żydowskim Instytutem Historycznym w celu zasięgnięcia informacji, pozyskania ich opinii. Oby, obydwie instytucje odpowiedziały, otrzymaliśmy pisma, również dokumenty za pośrednictwem Żydowskiego Instytutu Historycznego, dokumenty z I P N u, protokoły ekshumacyjne z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Także jakby w kwestiach informacyjnych sprawy posunęły się do przodu. W międzyczasie też spore nagłośnienie tutaj tej sprawy zrobiły nasze lokalne media. Program został nakręcony dla Radia P I K też, który tutaj jakby tą, tą sprawę przypomniał. No i zbliżamy się już do takich rzeczy konkretnych. W ostatnich dniach przyszła odpowiedź na nasze pismo, na naszego maila do władz miasta, do pana burmistrza przyszła odpowiedź, deklaracja pełnego wsparcia, pomocy. Co zamierzamy tu zrobić? Bo tak jak tutaj było powiedziane, pojawiły się też różnego rodzaju spory, dyskusje, polemiki na temat napisu na pomniku, który się tutaj znajduje. Tak naprawdę zasadnicze kwestie są dwie. Pierwsza to jest sprawa tego, że tu znajduje się bezimienna mogiła, w której w dole śmierci, w którym zostali zamordowani, leżą żydowscy mieszkańcy naszego miasta i znana jest lista nazwisk. Wiadomo z nazwiska, z imienia, z nazwiska, kto z tych osób tutaj po prostu zginął. I wskazane by było, żeby ten grób przestał być po latach bezimienny, żeby pojawiła się tu tablica, która w jakiś symboliczny sposób zaznaczałaby miejsce tej masowej mogiły. A też kwestia druga, żeby też zaznaczyć teren nieczynnego dawnego cmentarza żydowskiego, żeby po prostu też i okoliczni mieszkańcy, którzy no niestety wyprowadzają tutaj swoje psy, jakby też żeby do nich dotarło, jakie to jest miejsce, że jest to miejsce pamięci narodowej.
No właśnie, mieszkańcom Świecia chyba należy się takie jasne wyjaśnienie, bo przy ulicy Polnej straceni zostali zarówno e, mieszkańcy naszego miasta narodowości żydowskiej, jak i Polacy. E, natomiast nie wszyscy tu dzisiaj pozostali.
Tak, w roku, w listopadzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym miała miejsce tutaj ekshumacja, e, e, potwierdzanie tożsamości e, o, osób, które zostały tutaj zamordowane i mieszkańców Świecia, polskich mieszkańców Świecia przeniesiono ich szczątki w uroczystym kondukcie, w pogrzebie na cmentarz przy ulicy Sienkiewicza. Tam zostali pochowani w zbiorowej mogile, pomniku, każdy pod imienną tablicą ze swoim imieniem i nazwiskiem, a tych właśnie wspomnianych przeze mnie żydowskich mieszkańców Świecia, których tu pomordowano, pozostawiono z powrotem w, tej, w tym, w tym dole śmierci, w miejscu, w którym zginęli. Jest tu jeszcze pomnik, jakby, który stoi, też z informacji, które posiadamy, niezbyt dokładnie oddaje miejsce tej mogiły, dlatego potrzebne są tutaj badania, badania georadarowe, które jakby udostępnia nam gmina żydowska pomoc w zakresie georadaru i ekipy obsługującej tego typu sprzęt, bo też tradycja żydowska nie pozwala na naruszanie miejsca pochówku, nie pozwala na jakiekolwiek ingerencje w grunt, kopanie, stąd też tego typu badania, żeby dokładnie ustalić, gdzie znajduje się ta, ta mogiła. Poprzez nasze działania, działania Klubu Miłośników Historii, działania Towarzystwa Miłośników Ziemi Świeckiej, właśnie tutaj na terenie cmentarza żydowskiego, chcemy też jakby unaocznić społeczeństwu naszego miasta, naszego regionu, że społeczność żydowska przed wojną w miarę, w miarę liczna jak na nasze miasto istniała, była, mieszkali Żydzi, Niemcy, Polacy mieszkali obok siebie i akurat tutaj żydowskich mieszkańców dotknął los taki bardzo tragiczny, pomordowano ich całymi rodzinami. Tutaj w tym masowym grobie leżą dzieci, dwu-, trzyletnie dzieci według tej listy, którą otrzymałem z I P N u. I po latach jakby zapomnienia e, trzeba do, do tej sprawy wrócić, trzeba oddać tym ludziom hołd, szacunek, przywrócić pamięć o nich. Myślę, że to im się należy. Należy im się taka tablica z imieniem i nazwiskiem, e, tak samo jak i tym naszym polskim mieszkańcom Świecia, którzy zostali pochowani na ulicy Sienkiewicza.